Witajcie w kolejnym odcinku serii Back to School na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z długo wyczekiwaną organizacją biurka. Bardzo prosiliście o taki odcinek, więc stwierdziłam, że dzisiaj go nagram. Wczoraj robiłam mniej więcej porządki, żeby wszystko wyglądało tak, jakbym chciała właśnie, żeby wyglądało. No i myślę, że jestem gotowa na nagrywanie takiego odcinka. Tak właśnie prezentuje się moje biurko z dalsza i może na samym początku wspomnę, że ta całość była robiona przez stolarza na wymiar i jedynie samo krzesło jest z meblika. Tej części nie będę Wam jakoś szczegółowo omawiać, bo jest ona mało związana z samą szkołą, zresztą sami widzicie, są tutaj tylko książki, a w szufladach jedynie mam jakieś świeczki i paragony. A więc przechodzimy do samego blatu, no i na nim mam takie oto mleczne szkło, które chroni sam blat przed rysowaniem się, bo jednak wiadomo, łatwiej jest wymienić to szkło niż blat. I powiem Wam, że ja to szkło mam od samego początku, od momentu remontu mojego pokoju i no momentami jest mocno porysowane, aczkolwiek nie jest jeszcze w takim stanie, w którym wymaga koniecznej zmiany. Sprawdza mi się świetnie, więc mogę Wam je bardzo polecić. Na blacie mam też taką oto półeczkę, która była robiona akurat przez mojego tatę i ja ją widziałam ogólnie na TikToku. Wiem, że kiedyś była jeszcze w Ikei, ale wtedy, kiedy ją ujrzałam, to nie była ona dostępna, no i mój tata podjął się jej zrobienia. I może omówimy sobie teraz tą półeczkę i dopiero później przejdziemy do wnętrza biurka, a więc na górze mamy taką oto sówkę, którą dostawaliśmy na zakończenie 8 klasy. Obok jest roślinka w takiej oto doniczce z Sinsaya, z tego co pamiętam. Następnie mam taką oto piękną figurkę z Grecji, jest ona prześwietna i nie żałuję, że jej kupiłam, no bo wygląda tutaj mega ładnie. No i jeszcze mam taki oto głośnik, akurat żałuję, że go nie włączyłam na czas nagrywania, ale niestety się rozładował. W szufladzie mam głównie brushpeny i jakieś zakreślacze, na przykład tutaj są takie oto z Pentela. Obok są, nie mam pojęcia z czego, a raczej nie umiem czytać tej nazwy. No i właśnie same zakreślacze z Stabilo. Obok mam taką przestrzeń wolną i pod spodem jest klawiatura do mojego iPada, następnie myszka do laptopa, no i jeszcze jedna myszka, tym razem właśnie do iPada. Na samym środku mam jeszcze powieszoną tablicę i ona jest z Ikei. Bardzo często właśnie pytacie, skąd ona jest, więc tutaj podkreślam, że jest to Ikea i te wszystkie haczyki oraz takie półeczki, jakkolwiek to można <laughs> nazwać, były dokupywane w Ikei i sam wygląd tej tablicy, jak to wszystko sobie ułożyłam, tak bardzo mi się to podoba, że no nie mogę. No i niżej mam taką oto świeczkę od Andziaks. Ona przepięknie pachnie, mogę Wam ją polecić. W ogóle wszystkie świeczki z Twinkle Candle to jest inny wymiar pięknego zapachu.
Następnie obok mam takie oto serduszko, ono jest z Shine i jest z napisami kocham cię w różnych językach. No i wiadomo, lampka, ja ją akurat zamawiałam chyba na Allegro, aczkolwiek jak ją ostatnio szukałam, to nie widziałam jej, ale chciałam sobie zamówić, ponieważ to mi bardzo zżółkło. No i na samej lampce mam taką oto Hello Kitty, którą zamawiałam na AliExpress i ostatnio ją składałam. W tej szufladzie mam wszystko i nic, czyli między innymi na przykład GoPro, jakieś karty do kamer, okulary, tam na dole jest jeszcze powerbank, kluczyki do szafki od szkoły. Tutaj są jakieś słuchawki, zakładki, portfel, no i legitymacja szkolna. Wracamy na prawą stronę i teraz Wam pokażę, co jest w tej szufladzie, a więc zaczniemy sobie od tego, że jest tutaj taki organizer i z tego co pamiętam, to kupowałam go w Pepco. Jeśli się mylę, to gdzieś Wam napiszę poprawny sklep. Ale tak, w środku na samym tyle mam taki oto zestaw linijek. Ostatnio go w ogóle wymieniałam, ponieważ miałam masę linijek, ale wszystkie były zepsute, no i w końcu kupiłam nowy zestaw i wszystkie są piękne i nowe. Jest jeszcze cyrkiel, jakiś scyzoryk, taki mniejszy zestaw. Obok jest gilotyna, niestety nie pamiętam, gdzie ją kupowałam, więc jeśli sobie przypomnę, to gdzieś Wam tutaj napiszę, wkleję nazwę. Dalej mam taką oto przestrzeń z cienkopisami i brushpenami. Tutaj są takie mniejsze pojemniczki i tutaj właśnie są scyzoryki, jakieś takie cosie i gumki do mazania. Ostatnio też właśnie wyrzuciłam te takie, z których nie korzystałam i zostawiłam tylko dwie, a tak to ten pojemniczek był cały pełny. Jest tutaj taki oto kalkulator, on jest prześwietny, mega Wam go polecam, ja go zamawiałam na Empiku. Taki oto zestaw cienkopisów, no i ostatnia taka przegródka, no to kolejne pisaki. Jeszcze tutaj na samym kraju mam taki oto zestaw, również brushpenów, który akurat dostałam od cioci. Niżej mamy szafkę, w której między innymi mam podręczniki. Niestety nie mam jeszcze wszystkich, mam jedynie jeden do drugiej klasy. Reszta to są do pierwszej klasy te, które właśnie nie skończyliśmy. Z tyłu są kolejne jakieś podręczniki, repetytoria. Wyżej mam zaś zeszyty i tutaj właśnie zostawiałam te zeszyty, których nie pokończyłam. Tutaj jest piórnik, z tyłu jeszcze jakieś takie mniejsze zeszyty, kalkulator, no i takie brudnopisy. Na lewo od biurka mam taką oto szafkę i zaczniemy sobie od góry. Między innymi mam tutaj moją kolekcję kryształów i te wszystkie kryształy w większości są chyba z Artcento, jedynie jakieś pojedyncze są z innych sklepów. Roślinka, wiadomo, w końcu jakaś prawdziwa. Taka oto sztuczna świeczka, że tak to nazwę, z Jyska. Figurka Buddy, która jest z Kika. Lusterko, które chyba kupowałam w Pepco.
Coś takiego, albo w Sinsayu, nie pamiętam. Niżej mam taką oto półkę, na której mam mojego iPada razem z laptopem. Jeszcze niżej są książki, które się nie pomieściły tam, gdzie Wam pokazywałam wcześniej. No i tutaj w środku w zasadzie jest wszystko i nic, czyli jakieś portfele, nie wiem, jakieś zeszyciki, no i kolejne książki, które się nie zmieściły. Jeszcze niżej są kolejne książki, no to już nie zwracajmy na nie uwagi. Tutaj w środku mam głównie jakieś ładowarki i kredki. W sumie to jest to puste, ale są ładowarki i kredki i na tym przystańmy. Tutaj taki oto koszyczek z cukierkami, jakimiś słodyczami, w ogóle wiadomo, potrzebne coś takiego w moim pokoju. No i ostatnia szuflada to jest szuflada z moimi case'ami. No i teraz możemy przejść do tych szuflad, które są w wnęce mojej ściany. I pokażę Wam tylko parę tych szuflad, ponieważ w niektórych nie ma totalnie nic ciekawego, więc już przechodzimy do środka. Pierwsza szuflada to, jak widzicie, w większości są tutaj jakieś zakreślacze, cienkopisy, ale nie będziemy tutaj omawiać każdej firmy, więc po prostu możecie sobie zatrzymać i zobaczyć, z czego mniej więcej te zakreślacze są. Tutaj akurat są takie, z których rzadziej korzystam, ale no jednak trzeba je gdzieś pochować. No i jeszcze flet tutaj się zmieścił i ja go ogólnie będę za niedługo gdzieś wystawiać, ponieważ nie jest mi on już potrzebny. W środkowej szufladzie mam zapas brushpenów z Pentela, klej w taśmie, jakieś zszywacze i dziurkacze, korektory, bardzo dużo korektorów, gumki do mazania i jeszcze jakieś taśmy. No i już ostatnia szuflada z takimi ciekawszymi rzeczami, no to z tyłu mam pojemniczki z długopisami. Tych długopisów jest masa i ja już po prostu nie mam co z nimi robić, ale tak, są jakieś kalkulatory, kleje, zakładki, linijki, nożyczki, no ogólnie bardzo dużo rzeczy. Nad biurkiem mam jeszcze taką oto półkę, która pełni bardziej funkcję ozdobną, zresztą sami widzicie, są tutaj jakieś głównie ozdóbki, jedynie są z takich mniej ozdobnych rzeczy, no to są tutaj właśnie książki. I to już na tyle z samego biurka, więc jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, z chęcią odpowiem, a my widzimy się w kolejnym odcinku, a więc zostawiajcie łapeczki w górę, wpadajcie na Instagrama, nazwa szkieletonka, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!